What you are about to hear is an exclusive interview with renowned financial and business expert, investor, educator, and the author of 4 international best-selling books, Robert Kiyosaki.
To, co za chwilę usłyszysz, jest jedynym w swoim rodzaju wywiadem ze sławnym ekspertem z dziedziny finansów, biznesu, inwestowania i edukacji. Z autorem 4 książek, międzynarodowych bestsellerów Robertem Kiyosaki.
Born and raised in Hawaii, Robert learned about business from two people: his poor dad, a highly educated, highly paid government employee who was his real father, and his rich dad, the multimillionaire 8th grade dropout father of his best friend.
Urodzony i wychowany na Hawajach, Robert uczył się biznesu od dwóch osób. Biednego ojca, wysoko wykształconego urzędnika państwowego, który był jego biologicznym ojcem, oraz od bogatego ojca, multimilionera, który porzucił szkołę w 8 klasie, ojca swojego najlepszego przyjaciela.
The lifelong financial problems experienced by his poor dad reinforced Robert's rich dad's teachings that the poor and middle class work for money, but the rich have money work for them.
Problemy finansowe, jakich doświadczał przez całe życie jego biedny ojciec, znalazły odzwierciedlenie w naukach bogatego ojca, mówiących o tym, że biedni i średnia klasa pracują za pieniądze, zaś u bogatych pieniądze pracują dla nich.
After becoming a top salesman for Xerox, Robert followed his passion to become financially free.
Po osiągnięciu pozycji najlepszego sprzedawcy w firmie Xerox, Robert podążał ścieżką prowadzącą do osiągnięcia finansowej wolności.
He developed several multi-million-dollar international businesses and was able to retire at the age of 47 to pursue his passion of teaching others to become rich and find their perfect business.
Rozwinął kilka wielomilionowych biznesów o zasięgu międzynarodowym i w wieku 47 lat stał się rentierem, co pozwoliło mu realizować pasję uczenia innych tego, jak stać się bogatym i jak znaleźć swój doskonały biznes.
In 1997, Robert wrote his first international best-selling book, Rich Dad, Poor Dad, and designed the patented board game, Cash Flow 101.
W 1997 roku Robert napisał swój pierwszy międzynarodowy bestseller Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec i zaprojektował grę planszową Cashflow 101.
J.P. Morgan, on the cover of the Wall Street Journal, declared the book Rich Dad, Poor Dad a must-read for millionaires.
The Wall Street Journal odnotował, że bank JP Morgan zaleca książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec jako obowiązkową pozycję do przeczytania przez milionerów.
And USA Today called the book a starting point for anyone looking to gain control of their financial future.
Magazyn USA Today określa książkę jako punkt wyjścia dla każdego, kto chce kształtować swoją finansową przyszłość.
Robert then wrote Rich Dad's Cash Flow Quadrant, Guide to Investing, and Rich Kid, Smart Kid, his second, third, and fourth international bestsellers, and has completed his most recent book, Retire Young, Retire Rich.
Następnie Robert napisał Kwadrant przepływu pieniędzy, inwestycyjny poradnik bogatego ojca i mądre, bogate dziecko, swój drugi, trzeci i czwarty międzynarodowy bestseller. Niedawno ukończył ostatnią książkę zatytułowaną Młody, bogaty rentier.
Robert Kiyosaki's message is clear.
Przekaz Roberta Kiyosaki jest jasny i prosty.
Take responsibility for your finances or take orders all your life.
Stań się odpowiedzialnym za swoje finanse, bo w przeciwnym razie będziesz przez całe życie wykonywał rozkazy innych.
You're either a master of money or a slave to it.
Jesteś panem swoich pieniędzy lub ich niewolnikiem.
And now, for the first time in this exclusive interview, Robert reveals his choice of the perfect business to retire young, retire rich.
Oto po raz pierwszy w tym specjalnym wywiadzie Robert wskazuje idealny biznes dla tych, którzy chcą zostać młodymi, bogatymi rentierami.
I don't think most people would consider network marketing to be a real business.
Sądzę, że większość ludzi nie uznaje marketingu sieciowego za prawdziwy biznes.
Well, how would the average E&S know what a real business is anyway?
A skąd przeciętny P czy S ma wiedzieć, jak wygląda prawdziwy biznes?
Because they're either employees of one or they're struggling. They own a job if they're self-employed.
Przecież jest czyimś pracownikiem i zmaga się ze swoją pracą albo małą firmą.
I just have to cut to the chase right now and get into it, because the reason I'm here doing this tape with you is to talk about the changes that I see coming and why you need to change.
Chyba lepiej przerwać tę gonitwę, niż się jej trzymać. Powodem tego nagrania są zmiany, jakie widzę, to, że nadchodzą i to, dlaczego potrzebujemy tych zmian.
I hear people saying today, let's get back to normal.
Słyszę, jak ludzie powtarzają, wróćmy do normalności, ale zastanawiam się, co to jest ta normalność?
Well, I want to ask you, what the heck is normal? You know what I mean? What the heck are we talking about today?
O czym tak naprawdę dzisiaj rozmawiamy?
So I'm trying to say to people, this world is changing, and the reason it's changing is very simply because we have allowed bullies to bully people around.
Chcę tym ludziom powiedzieć, że świat się zmienia. Zmienia się dlatego, że pozwoliliśmy silnym trzymać w garści innych, a ja chcę być wolny.
I want my freedom. The reason I was in the B quadrant is because I'm fighting for my freedom, my own sanity.
To, że byłem w kwadrancie B, oznacza, że walczę o moją wolność, o moje zdrowie psychiczne.
And when you say, what does freedom mean to me?
A co ta wolność oznacza dla mnie?
It means I
Have more choices.
To, że mam więcej możliwości wyboru.
If you're in the E and the S quadrant, you've given up a lot of your freedom.
Jeśli znajdujesz się w kwadrancie P i S, bardzo ograniczyłeś swoją wolność.
I mean, in the E quadrant, somebody tells you how much money you make, when you come to work, when can you take a break, when do you eat lunch, when can you go home, when do you get a pay raise?
Oznacza to, że gdy jesteś w kwadrancie P, ktoś inny mówi ci, ile pieniędzy zarabiasz, kiedy przychodzisz do pracy, kiedy robisz przerwy, kiedy jesz lunch, kiedy możesz iść do domu.
And worst of all, this idea of job security today, if the company is mismanaged or it gets in trouble, they just downsize it.
A najgorsze, że dziś etat nie oznacza żadnego bezpieczeństwa. Jeśli w firmie źle się dzieje, po prostu redukują twoje miejsce pracy.
So what you've done is when you look at the world today, the world is full of bullies.
Przyglądając się dzisiejszemu światu, widzimy, że jest na nim pełno despotów.
And I look at that, and that you don't have to look too far.
Nie trzeba daleko szukać. W biznesie codziennie, nawet po drugiej stronie ulicy spotykam takich ludzi.
I look right across the street. I find them in business every day. I find people trying to push me around.
Oni próbują mną dyrygować.
The main reason I'm in the B quadrant is I don't want to be pushed around by people.
Jestem w kwadrancie B głównie dlatego, że nie chcę, aby ktoś mną dyrygował.
I don't want somebody telling me how much money I can make or whether I have a job tomorrow or not.
Nie chcę, bym mówił, ile pieniędzy mogę zarobić, albo czy jutro będę miał jeszcze pracę. To, o co walczyłem w Wietnamie, to wolność, a wolność wymaga odwagi, wymaga siły.
So what I fought for in Vietnam was for freedom. And that freedom takes courage. It takes strength. And the thing that's happening right now, I see some people getting weaker.
W obliczu tego, co się dzieje dzisiaj, stwierdzam, że niektórzy ludzie stają się słabsi, mówiąc: o Boże, co się dzieje z tym światem?
Oh my God, what's happening to the world? And they get weaker. Well, you're going to fall behind.
Stają się coraz słabsi, więc będą pozostawali z tyłu.
Today is about getting stronger.
Dzisiaj należy stawać się coraz silniejszym.
And one of the things both my dads taught me was to be strong, not to be tough, not to be a bully.
Obaj ojcowie uczyli mnie, żebym był silnym człowiekiem, nie twardym, wykorzystującym innych, bo kiedy zaatakuję tyrana, sam stanę się tyranem.
In other words, if I punch a bully, I become a bully. Today, if you want to succeed and be in the B quadrant, you need to be mentally, emotionally, and ethically tough inside, strong, and you need to be smart.
Dzisiaj, jeśli chcesz odnieść sukces w kwadrancie B, musisz być psychicznie, emocjonalnie i etycznie silnym człowiekiem. Musisz też być bystry.
My poor dad was a tough man, but financially he was not smart.
Mój biedny ojciec był mocnym człowiekiem, ale nie był bystry w sensie finansowym.
That's why when he got fired at age 50, he got weaker and weaker.
Dlatego, gdy miał 50 lat, zwolniono go z pracy.
He wanted his job back, so please give me my high-paying job back.
Stawał się coraz słabszy. Proszę, przywróćcie mi moją wysokopłatną pracę.
And what I say to people today is the world has changed.
Przyglądając się dzisiaj ludziom i widząc zmiany, które zaszły w świecie, jeśli chcesz odnieść sukces, bądź coraz silniejszy, ucz się.
If you want to become successful, get stronger, get the education. That's what the B quadrant requires.
To jest niezbędne w kwadrancie B.
The reason I'm a successful businessman is I don't let people push me around.
Odnoszę sukcesy w biznesie, bo nie pozwalam, by mną dyrygowano. To nie znaczy, że ja dyryguję innymi.
That doesn't mean I'm a bully. It means I don't let people push me around.
To znaczy, że nie pozwalam innym dyrygować sobą.
So what I'm saying to you today is that, there's a bullies out in the international world, but there's bullies right next to you.
Chcę ci dziś powiedzieć, że gdzieś tam na świecie jest wielu tyranów, ale masz ich także wokół siebie.
It's called your boss or your supervisor or somebody right in front of you who's telling you how to run your life.
To twój szef, przełożony, ktoś, kto mówi ci, jak masz żyć.
So the more security you need, the less freedom you have.
A więc im bardziej potrzebujesz bezpieczeństwa, tym masz mniej wolności.
I mean, I think you agree.
Myślę, że dostrzegasz to samo.
I see people go to work every day.
Codziennie widzę ludzi udających się do pracy, którzy siadają przy swoim biurku, choć tego nie
They sit next to somebody in a cubicle that they hate.
Right.
znoszą.
Tak, nie znoszą tego, nie podoba im się praca ani pieniądze, a jednak wciąż tam pracują.
They hate. And they hate their job and they hate the money they're getting paid, and they stay there, though.
Co powiesz komuś takiemu?
What do you say to that person?
You're getting weak, man. And I heard people on television, complaining about the downside.
Robisz się coraz słabszy. Wciąż oglądam w telewizji ludzi, którzy skarżą się na redukcję etatów.
I really need a job. I need the money. If you're needy, you're weak.
Potrzebuję pracy, potrzebuję pieniędzy. Jeśli potrzebujesz, jesteś słaby, a im bardziej potrzebujesz, tym słabszy się stajesz.
And the more you need that, the weaker you get. Wonderful thing about network marketing, it gives you this chance for just a few dollars, let's say $500, you have a chance to build some self-confidence.
W marketingu sieciowym wspaniałe jest to, że za niewielką sumę, powiedzmy $500, masz szansę zbudować trochę pewności siebie.
Keep your daytime job, but get stronger.
Pracuj dalej na etacie, ale stawaj się silniejszy.
If you want to be successful in network marketing, the most important thing, the reason I recommend it, take 3, 4, 5 years, but what you really are doing is getting education and getting stronger.
Jeśli chcesz odnieść sukces w marketingu sieciowym, to bardzo ważne jest, byś poświęcił na to 3, 4 czy 5 lat, bo wtedy się uczysz i stajesz się silniejszy. Obaj ojcowie, biedny i bogaty, byli silnymi i poważanymi ludźmi.
Because both my dads were strong, honorable men. The trouble is my poor dad didn't have the education.
Kłopot w tym, że mój biedny ojciec nie miał wykształcenia, które pozwoliłoby mu pozostać w kwadrancie B.
He didn't really have the fortitude to stay out in the B quadrant.
In other words, when he got, my poor dad, the school teacher, got fired at age 50 because he ran for governor of the state of Hawaii.
Mój biedny ojciec, który był nauczycielem, został zwolniony w wieku 50 lat, ponieważ kandydował na stanowisko gubernatora stanu Hawaje.
And if you think politics is nice and kind and happy, happy camp, it's not.
Jeśli myślisz, że polityka jest czymś dobrym i przyjemnym, dającym szczęście, wiedz, że nie jest to szczęśliwy wybór.
There are a bunch of bullies in politics. Because my dad had the audacity to run against his boss, his boss, the governor, says you'll never get a job in the state of Hawaii again.
W polityce jest wielu despotów. Ponieważ mój ojciec miał odwagę kandydować w opozycji do swojego szefa, już nigdy nie dostał pracy w swoim stanie i nie był na tyle silny, by się bronić.
And my dad never got tough enough to fight back. And what I'm trying to say here is this: if you want to be successful today, the best thing about network marketing, not all of them, but some of the companies have the best B quadrant education possible, but it's mental, emotional, and core.
Jeśli chcesz odnosić sukcesy, to w marketingu sieciowym, choć nie w każdym, możesz zdobyć najlepszą możliwą edukację związaną z kwadrantem B. Wiedzę mentalną, emocjonalną i biznesową.
There's this toughness.
Uczysz się być twardym.
You don't care what other people say or think of you.
Nie martwisz się tym, co inni ludzie mówią lub myślą o tobie.
You don't let people push you around.
Nie pozwalasz ludziom dyrygować sobą.
That's what I'm trying to say. If you're weak today, you're giving up your freedom.
Właśnie to próbuję ci przekazać. Jeśli jesteś dziś słaby, rezygnujesz ze swojej wolności.
If you're weak today, people will bully you around. Oh, sir, can I keep my job?
Jeśli jesteś dzisiaj słaby, ludzie tobą dyrygują.
Oh, sir, can I get a pay raise? Oh, sir, can I take 2 hours off because my kid is sick?
Przepraszam, czy mogę tu jeszcze pracować? Czy mogę dostać podwyżkę?
I mean, what kind of wimp is that?
Tak postępuje mięczak.
He says you can't, you're not going to become successful in the B quadrant if you're asking permission all the time, or you're so afraid what somebody else is going to think of you.
Nie będziesz odnosił sukcesów w kwadrancie B, jeśli przez cały czas prosisz o pozwolenie lub przejmujesz się tym, co ktoś o tobie myśli.
I mean, just the other day, I was negotiating with this guy.
Pewnego dnia prowadziłem negocjacje z pewnym człowiekiem.
He was pushing me around with his attorney, and I sit there going, I can't let this happen to me.
On i jego prawnik próbowali mnie zdominować. Pomyślałem, nie mogę na to pozwolić.
So you don't need to go to the Middle East to find bullies.
Nie musisz jechać na Bliski Wschód, aby spotkać kogoś, kto cię terroryzuje.
You got them right next door to you every single day. Your supervisor, your boss, your coworkers want to push you around.
Spotkasz go za rogiem każdego dnia. To jest twój zwierzchnik, szef, twoi współpracownicy.
Well, network marketing provides the mentorship, the training, the spiritual, or I mean, spiritual meaning just the toughness, so that you get strong enough that you can withstand the rigors of the B quadrant.
Marketing sieciowy zapewnia ci opiekę mentora, szkolenie i program duchowy, w tym sensie, że stajesz się silniejszy, abyś poradził sobie z rygorem kwadrantu B.
And that's why I speak and I say it's a great training program.
Dlatego twierdzę, że jest to wspaniały program szkoleniowy.
One thing that you talk about in the books is dreaming.
Jedna z rzeczy, o której piszesz w książkach, dotyczy marzeń.
And I think, it's my opinion, the guy in the cubicle who's been there 15 years doesn't have any dreams.
Według mnie człowiek, który spędził 15 lat na etacie, nie ma zbyt wielkich marzeń. Może marzy o tym, by w czasie wakacji zabrać dzieci do Disneylandu.
His dream is maybe get to go to Walt Disney World with his kids this year.
I think most people dream dreams that they never will happen.
Myślę, że większość ludzi marzy o tym, co się nigdy nie ziści.
My rich dad said that the problem with dreams is reality.
Bogaty ojciec powtarzał, że nasze myśli i nasza rzeczywistość są ze sobą powiązane.
And the reality is you can dream of that $1 million house, but the reality is you're never going to have it. You may dream of that large yacht, but the reality is you're never going to have it.
Możesz marzyć o domu za $1 000 000, ale w rzeczywistości nigdy go nie będziesz miał.
So I really encourage people to dream, but you also need a plan, a system, a way of getting there.
Zatem zachęcam ludzi, by marzyli, ale równocześnie muszą też mieć plan, system, sposób na dotarcie tam, gdzie chcą dotrzeć.
And so if I had to do it again, I might have gone the network marketing way.
A więc gdybym miał zacząć wszystko od nowa, pewnie zrobiłbym to poprzez marketing sieciowy.
It makes more sense because the system's already built for you. The attorneys have checked it out for you.
Ten sposób jest bardziej sensowny, gdyż system biznesu został już dla nas zbudowany.
They have accounting systems. Hopefully, and not all of them are legitimate. I mean, there's always good and bad network marketing companies, to be clear on that.
Prawnicy sprawdzili już za nas to, co trzeba. System istnieje.
And there's some bad people in network marketing, but there's some bad people in anything.
Co prawda nie każdy marketing sieciowy jest uczciwy, zawsze istnieją dobre i złe marketingi sieciowe i należy być tego świadomym.
But the point here is this. For the average person, a network marketing business gives them a chance.
Istnieją też źli ludzie w marketingu sieciowym, podobnie jak istnieją źli ludzie we wszystkim innym.
It gives them to take control of their lives, and that's the word. If you're not in the B quadrant, you've lost control of your number one largest expense, which is taxes.
Ale istotą rzeczy jest to, że przeciętnej osobie system marketingu sieciowego daje szansę rozwoju, daje jej kontrolę nad życiem i to jest najważniejsze.
The tax department tells you how much and when you pay it. If you're the B, you have some control and some dignity over that.
Jeśli nie jesteś w kwadrancie B, to nie kontrolujesz swoich największych kosztów, czyli podatków.
So when I talk about what did we fight for, we fight for freedom.
To urząd skarbowy dyktuje ci, kiedy i jak dużo masz ich zapłacić.
We also fought for the choices we have. The less, if you have less freedom, you have less choices.
Jeśli jesteś w kwadrancie B, posiadasz pewną kontrolę nad podatkami i w związku z tym zachowujesz pewną godność.
And so on the B and the I side simply Gives you more choices.
Mówię o tym, o co walczymy, o swobodę.
If you have more choices, you have more freedom.
Walczymy również o posiadanie możliwości wyboru.
And that's what this country and the United States was founded on.
Jeśli masz mniej swobody, masz mniej możliwości wyboru.
And I think that's what the rest of the world wants, is that freedom to have choices.
Zatem kwadranty B i I po prostu dają ci więcej możliwości.
So I said there's bullies who bully you around, militarily.
A jeśli masz więcej możliwości, masz więcej wolności.
That's horrible. There's people who bully you around mentally and emotionally.
Właśnie na tym zbudowano Stany Zjednoczone.
The guy sitting next to you, why are you in network marketing business?
Myślę, że reszta świata też tego chce.
Well, if you let that guy bully you, then you're the loser.
Wolności, by móc samemu wybierać. W marketingu sieciowym wspaniałe jest to, że jeśli zbudujesz tu stabilny biznes, w ciągu 5-10 lat staniesz się całkowicie inną osobą.
And the best thing about network marketing company is if you can stay strong 5, 10 years, you will become a completely different person.
Myślę, że najważniejszą rzeczą związaną z marketingiem sieciowym nie są pieniądze, które zarobisz, ale to, że przywraca ci on kontrolę nad własnym życiem, przywraca ci możliwość wyboru i godność.
And I think the most important thing is not how much money you make in network marketing, but it gives you back your control of your life, your choices, and your dignity. And I think today that is priceless.
Uważam, że dzisiaj to bezcenne.
And why do you think now in these economic times, why do you think it's so important now for people to start thinking about doing something different?
A dlaczego uważasz, że dzisiaj w obecnej sytuacji gospodarczej ważne jest, by ludzie zaczęli myśleć o robieniu w życiu czegoś innego?
Well, the reason you need to wake up right now is I think job security is a joke, and your 401k and mutual funds, I hate to say it.
Trzeba się przebudzić z różnych powodów. Pewna praca to już raczej żart, plany emerytalne, fundusze inwestycyjne, podobnie.
If you think they're safe, you probably believe in the Easter Bunny and Santa Claus.
Jeśli myślisz, że one są bezpieczne, to pewnie wierzysz też w zajączka wielkanocnego.
I mean, you